Cześć, witam Cię w dzisiejszym filmie. Ja mam na imię Marta, a Ty jesteś na kanale Krystaliczna Świadomość w przestrzeni stworzonej po to, byś zasięgał, zasięgała wiedzy w, odnośnie duchowości, odnośnie pracy z energią, rozwoju osobistego, rozwoju osobistej mocy i stawania w zdrowych wzorcach istnienia, by budować swój dobrostan. A dzisiaj przychodzę do Ciebie, żeby podzielić się z Tobą taką techniką pracy z energią, która jest właściwie pracą z własną uważnością, z własną świadomością. I jest to zawarte również w, właśnie w obszarze pracy z energią, ponieważ my mamy jakąś określoną a, wibrację energetyczną, my mamy jakąś określoną ilość energii, każdy z nas jest istotą energetyczną, więc warto jest wiedzieć, jak tymi swoimi zasobami energetycznymi zarządzać i właśnie ku temu służy praca ze swoją uważnością, z polem swojej własnej świadomości. I to polega mniej więcej na tym, że my jako świadomość potrafimy kierować określoną ilość, wiązkę energii w określone przestrzenie i przez to też nadawać temu ważności, wartości w naszym życiu. I kiedy robimy to nieświadomie, kiedy pracujemy z energią uważności właśnie w taki sposób pozbawiony tej uważności, czyli nieświadomy, płynący z poziomu mm, takiego automatycznego umysłu, ego, to my wtedy kierujemy swoją energię uważności w rzeczy, w które są dla nas negatywne, destrukcyjne, które przyciągają do nas niskowibracyjne energię z powrotem i doświadczamy też rzeczywistości, która właśnie przepełniona jest różnymi trudnymi doświadczeniami, a nie, nie rozumiemy tego, co nam się dzieje i też widzimy siebie jako ofiarę naszej rzeczywistości, a nie kreatorów. I kiedy Ty potrafisz pracować ze swoją energią uważności w taki bardzo świadomy, bardzo uważny sposób, to zaczynasz po prostu kierować swoją energię, swoją wiązkę energii na przestrzenie, które są dla Ciebie wspierające. I to polega na tym, że my po prostu zaczynamy uświadamiać sobie świat wibracji, który nas otacza i zaczynamy kierować swoją uważność w to, co jest wysokowibracyjne, co ma zdrowe wibracje, czyli jest połączone z energią miłości bezwarunkowej, prawdy, harmonii, wewnętrznej równowagi, wszelkich innych jakości, których chcemy doświadczać w swoim życiu. I tutaj zobrazuję Ci ten przykład w taki sposób, że nasza uważność, nasza świadomość jest jak taka latarka, a, którą my, a właściwie nasz umysł właśnie kierowany poprzez naszą świadomość, poprzez naszą uważność jest właśnie taką latarką, która oświetla jakąś część naszego, naszej codzienności, ponieważ rzeczywistość jest bardzo złożona, jakby my mm, nie jesteśmy w stanie objąć wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego naraz. Dlatego każdy z nas ma właśnie taką swoją latarkę, którą kieruje sobie w określone miejsce i oświetla daną przestrzeń, która zawiera w sobie cały ładunek zarówno energii emocjonalnej, jak i właśnie informacyjnej dla umysłu, a jak i też informacji energetycznych z takich poziomów bardziej duchowych, bardziej skomplikowanych. A i my właśnie poprzez doświadczanie swojej energii uważności kierujemy sobie tą latarkę w jakieś określone miejsca i jeśli na przykład cały czas kierujemy naszą latarkę na przykład na problemy, na nieustanne jakieś zamartwianie się, na doszukiwanie się dziury w całym, na negatywne informacje płynące ze świata zewnętrznego, na plotkowanie o innych ludziach, na komentowanie tego, co robią źle inni ludzie, na nieustanne poszukiwanie właśnie wszystkiego, co niskowibracyjne, czyli sprawia, że czujemy się wewnętrznie źle, że czujemy stres, że czujemy lęk, że czujemy jakieś takie ocenianie, zazdrość, zawiść i tak dalej. Wszystkie właśnie negatywne emocje, czy to poczucie winy i tak dalej, i tak dalej. To my wtedy właśnie z energii naszej uważności korzystamy w taki sposób, że po prostu nasza rzeczywistość zaczyna nabierać, a właściwie cały czas obraca się właśnie w tych niskowibracyjnych polach energii. I żeby to zmienić, potrzebujemy nauczyć się korzystać z naszej latarki umysłowej i z naszej energii uważności w zdrowy sposób, czyli zaczynamy przekierowywać naszą latarkę na to, czego faktycznie chcemy doświadczać. Czyli na przykład, jeśli mamy tendencję do obracania się w takim bardzo negatywnym towarzystwie, które nieustannie projektuje, opowiada właśnie o swoich problemach, nieustannie o chorobach, nieustannie o cierpieniu, o tym, co jest źle dookoła, jak to bardzo planeta po prostu się rozpada i ludzkość stacza, to warto jest w takich momentach skupić się przede wszystkim na tym, czy my faktycznie chcemy żyć w takim świecie, czy być może jednak warto jest a skupić swoją uważność na czymś, co jest bardziej obecne, co jest bardziej w tu i teraz, co może nas napełnić o wiele bardziej przyjemnymi emocjami, doświadczeniami i co może nakierować nasze myśli i nasze ciało, wibracje naszego ciała i naszego umysłu i naszej duszy na coś, co jest po prostu dla nas bardziej wspierające, bardziej zasilające, ponieważ to, co negatywne, zawsze wysysa nas energii, a to, co pozytywne, to, co płynie z miłości bezwarunkowej, zawsze napełnia nas energią. I kiedy my taką latarkę naszej uważności skierujemy na coś, co jest na przykład naturalne, pójdziemy do lasu, skupimy się na pięknie, obecności w lesie, poczujemy nasze ciało, skupimy się na naszym oddechu, przekierujemy nasze myśli na coś, co za, na przykład jesteśmy wdzięczni, spróbujemy poszukać właśnie w naszym życiu czegoś, co jest dla nas pozytywne, co lubimy, być może to jakiś człowiek, który sprawi nam przyjemność, być może to jakieś osiągnięcie, z którego jesteśmy dumni, a być może jakiś kolejny inny aspekt, który naprawdę sprawia, że po prostu czujemy się lepiej. I my w ten sposób zaczynamy pracować swoją energią, podnosząc swoją wibrację i kierując nasze umysły na zupełnie inne tory. I to dzieje się tak naprawdę krok za krokiem. Im więcej momentów my w swoim życiu wyłapujemy, że spadamy właśnie sobie po wibracjach, czyli pracujemy z tą energią nieświadomie i wchodzimy w taki mocny negatywizm, tym też chcemy częściej po prostu przekładać tą naszą latarkę na to, co pozytywne, a pozytywnych rzeczy, mm, takich autentycznie pozytywnych, przyjemnych, nie takich nadmuchanych i sztucznych, jest naprawdę w naszych życiach bardzo dużo. Kwestią jest tylko oduczenie się kierowania naszej uważności w to, co negatywne, na to, co jest przyjemnym doświadczeniem. Nawet jeśli um, mamy w tym momencie naszego życia jakieś mocne zawirowania, jakieś mocne wyzwania, wiadomo, każdy z nas doświadcza sobie różnych swoich historii, to warto jest nawet przede wszystkim właśnie w tych momentach skupić się na tym, żeby odnajdywać coś, za co możemy właśnie być wdzięczni, coś, co jest dla nas przyjemne. Możemy sobie sami kreować możliwość właśnie doświadczenia czegoś przyjemnego, być może nawiązanie jakiejś a, rozmowy, która właśnie będzie o czymś przyjemnym. Być może to będzie mm, nawet powspominanie sobie jakiejś wycieczki, ale w taki właśnie zdrowy sposób, w taki napełniający nas. Być może to właśnie być kontakt z naturą albo robienie czegoś, co kochasz, czy to taniec, czy to mm, jakiś sport i tak dalej, żeby właśnie te nasze myśli, żeby tą naszą uważność cały czas kierować na coś, co pozytywne. Mogą to być nawet śmieszne <laughs> filmiki w internecie, czasami to też jest przydatna e, wartość, jeśli czujemy się źle, czujemy się bardziej przybici, to możemy sobie wspomóc się w taki sposób jak najbardziej. A każdy z nas tak naprawdę może tutaj odnaleźć swoje własne metody pracy z energią uważności, a, i my chcemy po prostu nieustannie zachowywać tą świadomość w każdej myśli, w każdej emocji, w każdej rozmowie, w której jesteśmy, ponieważ my często właśnie mamy tendencję do mm, obracania się po świecie w taki nieświadomy sposób i wchodzenia w negatywne interakcje z innymi ludźmi, a z informacjami dookoła i sami tak naprawdę nie mamy świadomości, że to przede wszystkim my kierujemy naszą latarką uważności i jeśli coś nam nie pasuje, jeśli jakaś rozmowa nas dobija, to po prostu możemy zacząć korzystać ze swojej mocy i przekierowywać swoją uważność w inne przestrzenie.
Czasami może to się wiązać chociażby nawet z takim a, akceptującym przyjęciem danej sytuacji, że po prostu jakaś negatywna informacja do nas ze świata zewnętrznego trafia i jakby tworzymy sobie właśnie taką energetyczną przestrzeń, a, która nie przyjmuje takich negatywnych informacji, czyli nie rezonuje emocjonalnie negatywnie a, z tą przestrzenią i wtedy też jesteśmy w stanie jakoś w tym świecie funkcjonować. Jeśli żyjemy w dużych miastach, wiadomo, że tych informacji, tych ludzi, którzy gdzieś tam mają właśnie dużo takiego mocnego negatywizmu w sobie, a tego nie da się uniknąć w pełni, tym niemniej da się w sobie wytworzyć taką przestrzeń właśnie czystej energii, pola krystalicznej świadomości, które po prostu przyjmuje w akceptacji całe a te negatywne zjawiska z, ze świata zewnętrznego i zupełnie nie rezonuje negatywnie z tym w swoim wnętrzu. I to wszystko wiąże się właśnie z praktyką naszej uważności, z praktyką właśnie korzystania z energii uważności we właściwy sposób. Jeśli masz jakieś pytania w tym temacie, chciał, chciałabyś się czymś podzielić, jakimiś swoimi obserwacjami, to zapraszam Cię serdecznie do sekcji komentarzy. I tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to było przydatne. Możesz dać łapki w górę albo zasubskrybować kanał. Będzie się pojawiało więcej a, informacji właśnie w tematyce pracy z energią, w tematyce uzdrawiania ciała, pracy z duszą, pracy z emocjami i wielu, wielu innych przestrzeni właśnie połączonych a, przede wszystkim z poziomem wibracji, z poziomem energii. Także zapraszam Cię serdecznie do siebie i korzystaj ze swojej energii uważności, ze swojej supermocy w zdrowy sposób. Pozdrawiam, hej!